Siemanko, z tej strony RokeR, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj świętujemy z okazji tego, że już jutro jest Wigilia, więc zrobiliśmy sobie dzisiaj taką Wigilię na serwerze. Mam nadzieję, że wam się ona spodoba. <laughs> Dobra, Shift reklamujecie, proszę bardzo, dawajcie mu sobie takie tam. No i tak, zanim jeszcze zaczniemy, to chciałbym tylko powiedzieć jedną bardzo, ale to bardzo ważną rzecz, mianowicie jeśli zobaczycie, w moim sklepie jest teraz nowa osoba na tablicy, Nex 33. Okradła ona gracza Mimi26, więc nie dodawajcie go po prostu nigdy na wyspę, jeśli będzie was prosił, bo to zwyczajny złodziej, więc no jeśli możecie, to dawajcie też prezenty oczywiście. No i możecie każdej osobie dać prezent. Ja akurat niestety zbyt ciekawych prezentów nie mam, więc zapalmy może choinkę, bo taką oto sobie stworzyłem. <laughs> Zobaczycie, jak ona działa. Mogą być trochę przy niej jednak lagi, ale no najważniejszy jest efekt. Mam nadzieję, że działa wam, że też możecie to zobaczyć, jak te światełka sobie mrygają. Są co prawda przy tym trochę lagi, ale no cóż. Dokładnie tak. Jakieś prezenty trzeba jednak tutaj dać, no bo tak bez prezentów żadnych. Tylko co to za prezenty dać? Ile jest osób? 6 jest osób. Dam im blok szmaragdu, chociaż <laughs> ja to biedny jestem, to niestety, ale no. Tyle mogę niestety tylko im dać. Ale cóż mogę poradzić? Ci tam kradną.
Dobra, chyba wystarczy. Mam nadzieję, że was aż tak wam nie laguje, no ale no, jak widać, Wigilia tutaj jest dosyć ciekawa. No i co tutaj chce do mnie shiftać? Dobra. Takie oto prezenty dajmy. <laughs> Wszyscy tutaj dają. Pięknie tutaj widać, wszyscy dają prezenty. Takie oto gronko. O nie, może... <laughs> To będzie zło. Straćmy więcej pieniędzy. Dobra, otworzymy sobie, niech już będzie. Zazwyczaj stracę najwyżej. Trzeba Nic, może tym razem akurat się uda, ale no niestety wątpię. Dobra, ile ja mam w ogóle hajsu? Ojejku, ale laguje w ogóle. Dobra, 57 tysięcy mam, więc no... Dobra, no, mam nadzieję, że chociaż ten klimat świąt da mi szczęście, żeby po prostu nie było tego dirta. Wiem, że zapewne będzie i będę się smucił, ale no... Trudno się mówi. Trzymajcie kciuki za mnie. Może się uda. Uwaga, co wypadnie, co wypadnie, byle żeby nie dirt. Szmaragd. Spoczko. I taki może być. I taki może być dla mnie prezent. Dziękuję bardzo. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, co to teraz tutaj? Dobra, no więc 15 tysięcy, czyli 5K wygrałem. Dobra, i co by tutaj jeszcze zrobić? Tutaj donaty mi ewidentnie płacą.
Dobra. Zmarnujmy te 5000, bo wiecie, za dużo to być nie może nigdy. Trudno się mówi, byle żeby nie dircik, ale oczywiście będzie dircik, wiadomo. No, więc jak zwykle jesteśmy na zero. Klasycznie. Dobra, no to... Dobra, to uwaga, uwaga. No to idziemy do Piceka jeść. On tam przygotował zapewne świetne potrawy, takie jak ciasta. Ciekawe, jakby pierogi zrobił. Dobra. Tepią się teraz do mnie wszyscy. Nie. Dobra, jakby co, to zapewne jestem zbyt cicho, nic nie mówię, ale <laughs> po prostu nie mam co mówić. Tutaj po prostu patrzcie, jakie są taktyczne święta. <laughs> Dokładnie. Ale ja głodny jestem. LOL. Ty. Nie mam, mam teraz głoda samego. Ty, ciekawe to. What? Ej, co się stało teraz? Czemu mam same kreski głodu? Jem coś i nic mi to nie daje. Ty. Co się stało? Ja mam nadzieję, że tu nie zginę w magiczny sposób teraz. Dobra, nieważne, dajmy sobie z tym spokój. Dokładnie tak. Od razu informuję te osoby, które czekają na Q&A ciągle, że dzisiaj już będzie to Q&A po tych bugach związanych z tym, że program do montowania mi się po prostu zbagował. Miałem już ostatnie zdjęcie dodać i mi się wtedy tak zbagował, że mi się cały laptop zlagował i po prostu musiałem jeszcze raz to zrobić, ale no cóż, już wszystko jest ok i dzisiaj już ten film spróbuję wysłać, bo jak na razie zostało jeszcze chyba tylko pół godziny do zrenderowania się i później wysyłania już do YouTube'a, to nie wiem, ile to zajmie, bo od razu mogę zaspoilerować, że film trwa 25 minut. Ok.
Okej, okej. Dobra, no więc co by tutaj powiedzieć? No taka oto jest Wigilia. Jeszcze tylko wspomnę o tym właśnie Nexie 3.3, żebyście po prostu ignorowali go, jeśli chciałby i prosił was o to, żebyście go dodali na wyspę, to zwyczajny złodziej i nie polecam takich graczy, no bo wiecie, dla mnie to taki gracz to same chamstwo jedno wielkie i szkoda o takich osobach gadać w ogóle. No i jeszcze w tym leju, gdzie można rzucać diamenty, to możecie też, lub w tym drugim w moim sklepie możecie też rzucać różne rzeczy w prezencie dla właśnie Mimi za to, żeby jednak nie czuł się zbyt smutny. Czekajcie, bo ja teraz skakać w ogóle nie mogę, przez to, że mam tylko głoda. Żeby się nie czuł smutny, żeby jednak te prezenty trochę chociaż od was odzyskał. Żebyście jakiegoś donata mu dali czy coś, no bo wiecie, to jednak jest miły gest. A chcę, żeby właśnie dużo osób miło gesty robiło, a nie kradło wszystkim co na wyspie, bo strasznie dużo rzeczy mu ukradziono. No i tak, no i co? Ten film jak na razie trwa 10 minut około. A ja oczywiście pokazałem wam już choineczkę. I co by tutaj jeszcze powiedzieć? No nie wiem, no po prostu życzę wam wszystkim wesołych, udanych, rodzinnych, ciepło spędzonych świąt, bez żadnych chorób ani nic. Żebyście też nowy rok miło spędzili, żebyście w tym nowym roku, jeśli czegoś nie zrobiliście w tym, to żebyście zrobili już w 2020 roku. Żeby nie czekać, wiecie, jeszcze na coś, żebyście po prostu miło spędzili ten cały czas z rodziną, żebyście mogli być szczęśliwi z tego powodu. Dobra, teraz mogę w końcu jeść, jakby co. I żebyście miło po prostu spędzili czas rodzinny, ten wolny w domu, żebyście nie musieli o niczym myśleć, tylko żebyście po prostu miło, miło, rodzinnie, cieplutko, bez żadnych chorób spędzili po prostu ten czas wigilijny. No i tego wam życzę, żebyście byli na pewno zdrowi, jakieś fajne te prezenty też można dostać, ale to już tam wiecie. Najważniejsze, żebyście jednak miło spędzili ten dzień, ten cały okres świąt i no tyle chyba, no bo co, najważniejsze zdrowie i szczęście innych tutaj w rodzinie też, więc no nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. No po prostu życzę wam szczęśliwych świąt, żeby nic się w nich złego nie stało, żeby były same plusy, że jeśli jakieś was, nie wiem, rzeczy utrapiają, że jest wam smutno z tych powodów, to żebyście się nie smucili, nie stresowali, żebyście miło to spędzili. Wiem, że się powtarzam z 10. raz, żeby miło, ale to najważniejsze, zdrowo, miło, szczęśliwie, rodzinnie, wiecie. Żebyście po prostu spędzili ten czas razem z rodziną i było wszystko fajnie. Dokładnie tak.
No. I jeszcze co mogę powiedzieć? Oczywiście link do Discorda macie w opisie pod tym filmem, też będziecie mieli. I tam serdecznie wam polecam wbić, bo będziecie mogli sobie na prywatnym do mnie napisać i możemy pogadać. Ostatnio właśnie wczoraj Mimi do mnie dzwonił, sobie pogadaliśmy, pośmialiśmy się. No i co? Może to nie być aż taki długi film, jak to zazwyczaj są, ale wiecie, jedna kreska neta to nie wróży za dobrze. No i co by tutaj mówić, no po prostu chciałbym, żebyście zdonatowali też właśnie Mimi, żeby nie czuł aż takiego smutku w te piękne czasy, jakimi są święta, żebyście go w jakiś sposób pocieszyli, nie wiem, dali mu jakiegoś małego donata czy coś, no bo no to jest najważniejsze, żeby każdy był jednak szczęśliwy w tym okresie. No i co? Już się niecierpliwią. Filmy chcą. Ja tutaj chcę, jak <laughs> czekajcie, jejku. Oni chcą, oni się domagają Q&A, już wam mówię, jest 50, jest dobra. Czekajcie, już jest 60% renderowania w programie i zostało jeszcze 34 minuty, a później czas wysyłania na yty, to jak będę wiedział, to napiszę. Ok, no więc wszystko napisane, co chcieli chyba wiedzieć, bo tutaj ewidentnie spam. No. Mówię, czasami może być tutaj cicho, ale no. Wszystko już powiedziane, może ten film być jednym z krótszych, teoretycznie.
Ale no cóż. Rozumiecie. To jednak są święta, nie wiem, teraz to akurat wiecie, święta to nie będę żadnego odcinka nagrywał, więc dzisiaj będą dwa odcinki. No bo jednak trzeba to bez trochę nagrywania, bo ostatnio cały czas tylko pracuję nad tym, żeby zmontować tamten film albo ogólnie nagrać to wszystko. Więc no mówię, chwilę będzie przerwy, ale poza tym później już na Sylwestra może trochę będzie inny odcinek. Oczywiście Sylwester z RokeRem, część druga, odcinek drugi będzie w 100%, ale to mówię, to jeszcze w bliższym czasie, jak będzie już bliżej tego Sylwestra. Więc mówię, to już będzie po prostu w bliższym czasie. Jak na razie chcę trochę przystopować z tym. Więc wiecie, możecie się spodziewać filmu około, nie wiem, 30 lub 31 grudnia. No nie wiem, tak mniej więcej jak rok temu. Mam nadzieję, że wam, że akurat aż tyle nie będzie wam utrapione to, że będziecie musieli aż tyle czekać, no ale no chyba rozumiecie, że trochę chcę spędzić jednak czasu wolnego od tego nagrywania, bo wiem, że strasznie dużo osób chce i pyta się, kiedy kolejny odcinek, kiedy Q&A i takie tam rzeczy. No, a to oczywiście zależy nie aż tak w 100% ode mnie, tylko od mojego sprzętu, który jest nie za dobry niestety. No i co, no. Tyle mogę powiedzieć, tyle mogę ująć. Filmu jest 17 minut. Nie chcę go kończyć, bo wiem, że to nie pasowałoby, no bo z Crafteda takich krótkich odcinków nie ma, ale no sami rozumiecie, że wszystko już powiedziałem, a nie chcę tylko przeciągać, więc no chyba to będzie koniec. Jeszcze raz wam życzę miłych, wesołych, zdrowych świąt spędzonych razem z rodziną. Bez żadnych utrapień, bez żadnego bólu, bez żadnych chorób i co, no chyba tyle, no bo tyle mogę tylko powiedzieć. Jeszcze tylko pamiętajcie o tym, żeby właśnie tego oto gracza nie dodawać na wyspę, ponieważ może was okraść. Jeszcze możecie tutaj, czekajcie, oj, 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 właśnie tego oto gracza nie dodawać. Tutaj możecie oczywiście wrzucać lub tam niżej donaty dla Mimi oraz dla mnie prezenty, jeśli jakieś chcielibyście. I jeszcze pokażę tablicę donatorów, bo się zmieniła. Mianowicie nowy jest Marcelek Maker, później dalej nikt, jest też nowa Raptusia i Shift już chyba był, ale nie wiem. No i później tam jest Mortrex.
No i dalej tutaj się już nic nie zmieniło. I teraz łączna kwota to 24 390. No więc tyle chyba z odcinka. Tutaj jeszcze się nic nie za bardzo nie zmieniło, poza tym, że jak zwykle wykupiliście mi prawie cały sklep już. Ale no to już się mówi trudno. No i co? No, to chyba będzie tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze może na koniec tylko zobaczymy sobie świecącą choineczkę moją. Dobra, tam jest dźwignia. Okej. No więc co? Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, bo wtedy widzę, że chcecie te następne odcinki. Ja jak najszybciej próbuję je wysyłać, co nie zawsze mi niestety wychodzi, ale tak czy owak w bliższym czasie pojawią się jeszcze odcinki. W tym roku już niestety nie będzie za dużo odcinków, będzie być może jeden lub dwa odcinki. Z dzisiejszym no to trzy, no to mniej więcej trzy odcinki jeszcze będą w tym roku, więc nie ma co się obawiać. No a w następnym roku wiadomo, też będą odcinki cały czas. Pamiętajcie, żeby nie zwalniać tego, bo widzę, że w ciągu 4 dni wbiliście 16 subów bez w ogóle mojego zaangażowania w to, za co bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, bo to mnie strasznie motywuje. No i chyba tyle z tego. Mam nadzieję jeszcze raz, że wszystko będzie miło, fajnie spędzone te święta. No i co? No i tyle chyba z tego odcinka, bo wiecie, nie chcę przedłużać, więc cześć!